Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Moi rodacy, bardzo serdecznie chciałabym Was zaprosić na Marsz Polaków do Wrocławia, który odbędzie się oczywiście jedenastego listopada w poniedziałek o godzinie szesnastej trzydzieści. Startuje spod dworca P K P we Wrocławiu. Natomiast o godzinie czternastej przewidziane są już jakieś występy artystyczne. Moi drodzy, dlaczego Wrocław, a nie Warszawa? Dlatego, że podejrzewam, że we Wrocławiu będą maszerować ludzie, którzy zdają sobie sytuację z naszego nędznego położenia. W naszej ojczyźnie oczywiście. My tam nie idziemy, to znaczy ja mówię teraz za siebie, ja tam nie idę świętować czegoś, czego nie mam. Czyli suwerenności, niepodległości. My tego nie mamy. Ja mam nadzieję, że ten Marsz Polaków uświadomi większości osób, że my dopiero musimy sobie o to zawalczyć. No niestety zaprzepaściliśmy tą niepodległość, którą dla nas wywalczono ponad sto lat temu. Niestety. Ja już nie zwalam winy tutaj tylko na Poliniaków, na to Polactwo bezrozumne, ale również my jesteśmy temu winni, że w jakiś sposób nie powstrzymaliśmy ich przed, przed ich głupotą. Dlatego musimy coś zrobić, aby kiedyś w przyszłości nasze dzieci, przepojone oczywiście miłością do własnej ojczyzny, bo tego musimy ich uczyć, żeby odbudowały od podstaw nasz kraj, naszą ojczyznę. I z takim zamiarem ja tam idę. I z takim zamiarem będę zabierać głos na marszu. Przede wszystkim chcemy spędzić ten dzień spokojnie, w atmosferze patriotycznej, tak? Niech się żadne służby nie martwią, że będą jakieś rozruchy, niepokoje. Absolutnie. My idziemy tam a, świętować naszą polskość, bo nie niepodległość, której nie mamy. Pozdrawiam i do zobaczenia. Zapraszam wszystkich jeszcze raz serdecznie.